Długo jeszcze?
No i mi zacząć. <laughs> Cześć wszystkim, tu Paulina z Miasta Książek i jest dzisiaj ze mną Patryk, ponieważ mamy taką małą niespodziankę Pixel Boxa i postanowiliśmy, że będziemy nagrywać takie unboxingi, ponieważ Patryk często zamawia i tak uznaliśmy, że w sumie fajnie, coś nowego na kanał wleci, <laughs> więc zawsze spoko.
Siema. Coś ciekawszego.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Więc nie przedłużając, Patryk będzie wyciągał, bo to przede wszystkim jego box, tylko od razu powiem, że tam jest taka mała wpadka, bo jedna rzecz się rozsypała i po prostu załatwialiśmy tę sprawę, więc pozdrawiam wszystkie osoby, które tam pracują w biurze obsługi klienta, właśnie w Pixel Boxie, w Pixel Shopie, ponieważ bardzo miła, bardzo szybka obsługa i wszystko zostało wyjaśnione, więc na dniach powinna się pojawić paczka z prawidłową i całą <laughs> zawartością.
O Boże. Ta, kurierzy InPostu. Łapka w dół, nie polecamy.
No niestety zdarza się. No ale bierz pod uwagę, że jest świąteczny okres, więc
InPost popsuł. Ta, ale jaka radocha, wiesz ile ja czekałem? Miesiąc się czeka.
no wiadomo.
A nie wiadomo na co.
<laughs> Dobra, to otwieramy i potem będzie sobie wyciągał, bo ja niestety musiałam już otworzyć i zobaczyć coś w środku ze względu na tą małą wpadkę.
O Boże, mam... Ja się... Mam wyciągać, tak? Tu mamy... Może tylko to?
Dobra, to jest kartka, będziesz mi wiedział, co tu jest dokładnie.
A, no dobra. <laughs>
<laughs> No to wyciągaj.
Chyba najważniejsze na początek. Dobra. Mamy
<laughs> Zrobię przybliżenia, więc...
Funko Popa. Fajnie. Tylko żeby nie popsuć pudełka jest.
Ogólnie temat tego Pixel Boxa to jest Wizard i przede wszystkim to był... Jak to było? Harry Potter i...
Harry Potter i Władca Pierścieni.
Właśnie. I tu akurat jest postać z Władcy Pierścieni, także...
I tak, tu mamy ducha, nie?
Ale ładny jest.
Ale jaki super zrobiony.
<laughs> Zrobię przybliżenia, więc będziecie widzieli, jak my podziwiamy. Tutaj nie będzie pewnie widać za bardzo, także...
Super, fajnie zrobiony.
Ale wow.
Ciekawe, czy będzie świecił w ciemności.
Podobnież tak.
Tak? Super, kurde.
Podobnież tak.
To w porządku, lecimy dalej.
<laughs>
Tu mamy prawdopodobnie.
No i tu masz to ferelne.
Oj, ale też fajny.
A zobacz, jaki on jest wysoki.
No właśnie.
Tam jest taka jedna główna część i zobacz, jaki on jest wysoki, skubaniec.
O kur... No, nie ukrywając, ale naprawdę jest gigantyczny.
No.
Tak, jak dostaniemy nowy, to pokażemy może, co? Bo to...
Tak. Potem ostawię na Instagramie, czy tam.
Nie, niestety.
Chyba że zanim to obrobię, to zdążę wstawić.
W każdym razie...
Tak, będzie z tam przybliżenia. Ale niestety przykro.
Aż mi smutno, że się popsuł. Dobra, tu wyciągamy. O kurde. To jest... Pinbait. Spinka jakaś?
No to naczepiasz na przykład, jak masz jeansówkę, to tak na szpilkę taką.
A to mamy z The Elder Scrolls.
Tak. <laughs> Ja nie jestem w temacie, więc...
Ty nie znasz, to jest gra i to jest jedna z lepszych.
Dobrze.
Gracz. Dobra, lecimy dalej.
Już niecierpliwy pan.
Niecierpliwy, a co? Dobra, koszulka, tylko teraz pytanie. To jest też ważne.
Nie wiem, co tu jest. Jakiś pewnie miecz. I to nie mam pojęcia, z czego jest. To jest chyba z WoWa, jeśli dobrze pamiętam.
Zaraz ci powiem.
World of Warcraft?
Czekaj, smoczy odznak. To nie.
Nie, powinna być koszulka.
Ale tu nie ma podanego.
Nie ma koszuleczki?
<clears throat> Taka bardziej ostra różdżka, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie i Pixel Boxie mini, limitowana koszulka.
To nie mam pojęcia, z czego to jest.
Ale nie wiem.
Aczkolwiek mi to na WoWa wygląda, mam wrażenie.
A nie ma to na tej metce?
Nie, nie ma. Jest tylko Pixel Box Exclusive.
Nie.
Ale koszuleczka jest. Fajnie zrobiona?
Mega ładnie.
No, jest super. Lecimy dalej. Też coś tu. Tak? Co to? Rękawiczki. Kiedy ja nie używam.
Bez palców. Ale mi się by przydały.
<laughs> Ale w sumie. I to jest The Legend of Zelda. Też gierka. Bardzo fajna, polecam.
No wiem, że dużo gier.
Bardzo dużo gier jest.
One są fajne na zimę teraz.
Czuję się jak trener Pokemonów, kurwa. Ale jest fajne logo.
W sumie i tak jesteś w żółtych Pokemonach, <laughs> więc...
Tak. Polecamy Pokémon Go. Tylko żółci, reszta plepsy.
No. I tak rządzą ten.
Tak. Tu mamy naklejkę.
Illuminę.
Tak, Illuminati. Ja naklejek nie używam. To jest...
Jeszcze jedna rzecz.
Czyli przypinka pewnie.
I też z tym samym symbolem. Limitowana.
Witaj geeku. Jedyna w swoim rodzaju. Limitowana przyczepka. Przylepka. Przyczepka.
Nie przypinka?
A może i przypinka.
<laughs> Nagrywanie z Patrykiem.
Tak.
Jego słownictwo na bardzo wysokim poziomie.
No i przypinka taka jak naklejka.
Tak jest. Teraz zrobię przybliżenia, więc...
No.
Więc tak się przedstawia ten właśnie...
Polecamy Pixel Boxa.
Tak, tu jeszcze jest informacja ze wszystkimi właśnie rzeczami, które tutaj można było znaleźć. I ogólnie no mniej więcej jest to wszystko wyjaśnione, ale...
Tylko w Pixel Boxie. Zbroja plus 5 do ciepłe. Limitowane rękawiczki.
No.
Bardzo polecamy. Wizards, Pixel Box. Jest super.
Teraz przyszły je z Marvela i Star Warsów. W sumie zostało za dni do zamawiania.
Teraz czy zamówić, czy nie?
Pytanie za 100 punktów.
No.
<laughs> Akurat przed świętami.
Marvel i Star Warsy to jest normalnie życie też. Chociaż i tak chyba i tak figureczka wygrał ulubiony uniwersum, oczywiście Władca Pierścieni, bo jak żeby inaczej.
Zależy dla kogo.
No ale kubka szkoda.
Ale w ogóle tu miało być połączenie tego. Władcy Pierścieni i Harry'ego Pottera, a z Harry'ego Pottera jest tylko jedna rzecz, więc tak trochę...
I z Władcy Pierścieni też jest jedna rzecz.
Niby najbardziej wartościowe, ale z drugiej strony takie... Nie.
Ja tam jestem zadowolony.
No ale przypinka mogła być nawet z peronem 9 3/4, nie?
No, jest Illuminati, tylko nie jestem pewny, czy to Illuminati było w jakiejś tam grze.
Gdzieś to było. Z gry.
Czarodziejski symbol.
Elder Scrolls.
Ale
No to jest to.
a przypinka to nie było to? To jest. Z The Elder Scrolls.
Okej.
To jest jakiś czarodziejski symbol.
Kufel, figurka.
Limitowana przypinka.
Szkoda, że nie jest wyjaśnione.
Trochę tak.
Chyba że ich trochę autorskie to jest.
Nie, ale to jest bardzo fajne. Super zrobione.
Także mam nadzieję, że Was to zainteresowało, Wam się spodobało. I dajcie znać, czy zamawiacie ogólnie Pixelboxy, czy nie. Który Wam się najbardziej podobał.
Ja polecam, świetna zabawa.
No i co hałasy robisz przy nagrywaniu? Mamy nagrać jeszcze te wstawki.
Jakie wstawki?
No, z tymi rzeczami, żeby było ładniej widać. Dobra, Patryk już się bawi, także ja zakończę ten filmik.
Ja już mam zabawę.
<laughs> Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!
Cześć!